Zakład Mechaniki Elektromechaniki Samochodowej Piotr Mórz, Kraśnik, ulica Podleska 6.
Jak co roku lubelscy sadownicy mogli wziąć udział w piątej już biesiadzie sadowniczej. W ubiegłym roku impreza odbyła się w Miejskim Parku Kultury w Opolu Lubelskim. W tym roku to mieszkańcy Urzędowa gościli wszystkich plantatorów. Organizatorami biesiady był Związek Sadowników RP oraz Gmina Urzędów.
7 sierpnia na boisku sportowym w Urzędowie od samego rana trwały ostatnie przygotowania do rozpoczęcia piątej lubelskiej biesiady sadowniczej. Głównym punktem całej uroczystości było oficjalne rozpoczęcie, które nastąpiło o godzinie 13:30. Nie zabrakło również zaproszonych gości.
Ja chciałbym z uznaniem i szacunkiem odnieść się do wszystkich sadowników, producentów za to, że unowocześniają swoje gospodarstwa, podwyższają coraz na wyższy poziom. Niewątpliwie na pewno w dużym stopniu jest to zasługą konferencji sadowniczych, które już mają odpowiednią tradycję i odbywają się rokrocznie. Sądzę, że ta wiedza, która jest tam przekazywana, przekłada się na praktykę. No, uważam, że taka integracja jest na dzień dzisiejszy potrzebna po to, żeby sprostać wyzwaniom naszego rynku, co jest słabością w tym wszystkim, bo poziom podwyższania produkcji jest ewidentny, jeżeli chodzi o samą sferę produkcyjną, jaką jest przechowalniczą, natomiast kuleje w pewnym stopniu organizacja w zakresie handlu i tutaj producenci, sadownicy niosący postęp właśnie w rolnictwie muszą się bardziej zintegrować, żeby tworzyć grupy producenckie.
Podczas biesiady odbyła się również prezentacja firm i instytucji, koncerty regionalnych zespołów artystycznych, a także konkursy dla wszystkich uczestników imprezy. Ponadto można było oglądać wystawę sprzętu rolniczego i środków ochrony roślin. Biesiada sadowników jest jedną z większych imprez integracyjno-rekreacyjnych w województwie lubelskim, dlatego tak wiele osób w niej uczestniczy i są z niej zadowoleni.
Bardzo popieram takie imprezy i dlatego spytałem tego pana, żeby po prostu częściej takie były imprezy w Urzędowie i w ogóle wszędzie. No niestety, no bo takie jest życie, że po prostu trzeba korzystać z tego życia.
To coś jest to potrzebne, bo ludzie widzą, że to jest mądre, a drugie widzą, że to jest niezdatne wcale do niczego.
Z roku na rok cieszy się ona szerokim zainteresowaniem nie tylko wśród mieszkańców pobliskich miejscowości, ale również tych, którzy przyjechali na wakacje do swoich rodzin.
Nie mieszkam w Urzędowie, tylko przyjechałam do rodziny. Mieszkam nad morzem w Sopocie, ale z przyjemnością Oglądam tutaj tą imprezę. Przyszłam właśnie i na pokaz, no i na stoiska zobaczyć te ogrodnicze, zielarskie, pszczelarskie, garncarskie. No po prostu uważam, że dobrze, że są organizowane takie imprezy.
Mimo tego, że większość osób jest jak najbardziej za organizowaniem takiego typu imprez, to znaleźli się również tacy, którzy uważają, że jest to kolejny wydatek.
Jak pan ocenia organizację tej dzisiejszej imprezy?
No, ubawić się można, jak to mówią, tak ogólnie, nie? No ale tak to troszkę to pieniądze kosztują, no to i to mnie boli.
Ci, którzy nie uczestniczyli w piątej lubelskiej biesiadzie sadowniczej, będą mieli okazję wziąć udział w kolejnej, która odbędzie się już za rok.